Ideą naszej akcji jest to, aby wrocławianie zaczęli lepiej parkować. Samochodów w mieście jest coraz więcej, a miejsc parkingowych jest mało. I nie jest to dobrze, gdy ludzie zatrzymują się na dwóch miejscach naraz, albo tak, że po prostu więcej samochód nie może zaparkować. Też wielkim problemem jest to, że ludzie parkują na miejscach dla niepełnosprawnych, chociaż nie powinni tego robić. Dlatego chcielibyśmy, żeby chociaż kilka osób po naszej akcji przestawiło swój samochód, jeśli będzie źle zaparkowany, a ci, którzy dobrze parkują, żeby o tym pamiętali. Dlatego stworzyliśmy ulotki i będziemy przywieszać balony. Chcieliśmy jakiś taki znak, który będzie widać z daleka, tak? Będą to balony, na każdym balonie napiszemy coś. Dziękujemy za dobre parkowanie, tak?
Mhm.
Albo naucz się parkować na czerwonym.
Mhm.
Będzie nam pomagała też Straż Miejska, która dołączy do nas około godziny 9 i strażnicy miejscy będą chodzili z nami. Jesteśmy studentami z Uniwersytetu Wrocławskiego, z Katedry Dziennikarstwa i pomysł na tę akcję przyszedł nam na myśl na zajęciach z organizacji eventów.
Bo my.
Chcieliśmy zrobić nie tylko coś dla siebie, ale coś dla wszystkich.
Mhm.